Laudetur Jezus Chrystus. Okres świąteczny i filmy. Chyba większość osób dzisiaj kojarzy z taką dość znaną komedią Kevin sam w domu. Ja jednak chciałabym Państwu zaproponować inny film, który myślę, że przed tą taką kultową już chyba amerykańską komedią był zapewne w czołówce najpopularniejszych filmów, a jest to opowieść wigilijna. Myślę, że dzisiaj ten film tak trochę odszedł w cień, jest niedoceniany, znaczy film, oczywiście tych ekranizacji było wiele, co zresztą dowodzi, że naprawdę była ta opowieść bardzo popularna. Jest to najbardziej znane opowiadanie Karola Dickensa i myślę, że całkiem zasłużenie. Natomiast dość często ta opowieść jest traktowana jako taka po prostu historyjka z happy endem. Myślę, że jednak wielka popularność tej historii leży w tym, że Karol Dickens w genialny sposób połączył taką bardzo ciepłą i sympatyczną opowieść o Bożym Narodzeniu, taką miłości rodzinnej, którą w tym filmie widać, i opowieść o takiej drodze do nawrócenia głównego bohatera. Jednym słowem, to jest film, który nie tylko może bawić, ale także może nie tyle może uczyć, ale dać nam do zastanowienia. Jeżeli bowiem spojrzymy na postać Ebenezera Scrooge'a, to zobaczymy, że znaczy jakby nie warto zatrzymywać się wyłącznie na tej warstwie takiej, że no tak, był takim sobie, prawda, bogatym egoistą sobkiem, a nauczył się, że jednak trzeba się z ludźmi dzielić. Takie podejście, <clears throat> przepraszam, jest zdecydowanie zbyt prymitywne. To nie jest wcale taka płaska postać. Zapewne też jako katolicy myślimy o świętości właśnie nie tylko w takich kategoriach, że święci to są właśnie na przykład tacy, którzy tam ubogim, prawda, ubogich wesprą jakimiś dobrami. Tutaj jednak jądrem jest ta przemiana Ebenezera Scrooge'a. I jeśli myślimy naprawdę głęboko o świętości, to myślimy o tym stałym nawracaniu się. To jest już jakby druga rzecz, to, że on zaczyna się dzielić. Akurat w jego przypadku miłość taki wyraz znajduje. Natomiast może warto patrzeć na tę postać właśnie jednak jako na człowieka, który był zdolny do bardzo dużej przemiany.
Żeby nie przedłużać, jeśli chodzi o tę opowieść Dickensa, to chciałabym Państwu polecić bardzo szczególną ekranizację z roku 1999, ale mimo iż ona ma całkiem sporo lat, ma tak dobrze zrobione efekty specjalne, że się nie zestarzała, tak? Bo wiele jednak starszych ekranizacji dzisiaj może się wydawać mocno, prawda, takich retro i trochę dziwacznych. Autorem tej, znaczy czy producentem, może tak należałoby powiedzieć, jest Patrick Stewart. Tak, to jest ten Patrick Stewart znany z serialu Star Trek, z części Następna Generacja. Ewentualnie niektórym pewnie jest znany z serii filmów o X-Menach, tak? Gdzie występował jako profesor Xavier. Warto jednak pamiętać, że jest to aktor teatru szekspirowskiego i to jego całe mistrzostwo aktorskie świetnie widać moim zdaniem właśnie w tej ekranizacji, do której on się przygotowywał przez wiele lat, bo to było takie jego marzenie, żeby zrobić własną ekranizację właśnie tej opowieści Dickensa. Wydaje mi się, że jest to najlepiej zagrany Ebenezer Scrooge, jaki tylko jest. I myślę, że każdy, kto sięgnie do tego filmu, doceni i no, że jest to naprawdę pięknie zrealizowane, jest to znakomicie zagrane i jest to film z bardzo piękną muzyką. W odnośnikach, w dokumentacji oczywiście jest i wersja oryginalna, jest też w wolnym dostępie wersja z polskim lektorem, także naprawdę, naprawdę warto sięgnąć. Na koniec chciałabym, zachęcając do tego, żeby zajrzeć do tekstu opowiadania, przeczytać Państwu jego fragment. Są to ostatnie słowa treści. Zmienił się zupełnie. Jakoż mówiono potem o nim, że nikt tak przykładnie nie obchodzi świąt Bożego Narodzenia jak on. Życzę wam z całej duszy, żeby tak samo o was mówiono, czytelnicy, o mnie i o wszystkich. A wtedy, jak to pięknie powiedział maleńki Tim, Bóg będzie błogosławił wszystkim i każdemu z osobna. Mam nadzieję, że udało mi się zachęcić Państwa, by poświęcić trochę czasu na obejrzenie tej pięknej opowieści, która, myślę, nie tylko może dostarczyć pewnego należnego nam w święta odprężenia, jak i wzbogacić naszego ducha. Tymczasem dziękuję za obejrzenie tego filmidełka. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Zapewniam o pamięci w modlitwie. Z Panem Bogiem.